Hej, cześć, witajcie, ja jestem Hiro, a to jest zapowiedziany odcinek o DC Rebirth. Zapowiadałem go wam na Facebooku, kto jeszcze nie lajkuje, to link ma w opisie. No i cóż, wiele osób w Polsce zastanawia się, czym właściwie jest najnowsza seria od DC Comics. No i o ile nas, Polaków, tak naprawdę to nie powinno zbytnio obchodzić, bo tak naprawdę tym powinni się interesować tylko komiksiarze, którzy czytają po angielsku, żeby być na bieżąco, to jest to dosyć ważne, bo DC Comics już od kilku miesięcy robiło wielką kampanię reklamową całego DC Rebirth i początkowo wyglądało to jak jakiś restart serii, jakiś reboot, ale wielokrotnie zarzekali się, że nie, że to będzie po prostu kontynuacja wątków z New 52. New 52, które w tym momencie mamy wydawane przez Egmont. Tak więc no, to nie jest żadna nowa seria, to jest po prostu kontynuacja. A po co w sumie zmieniać nazwę, zmieniać wszystko w ogóle, żeby była nowa ta? Otóż po to, żeby ludziom się łatwiej czytało. No bo jak już jest ten taki punkt zaczepienia, początek jakiegoś nowego cyklu, no to wystarczy doczytać dwie, trzy rzeczy i możemy być na bieżąco. A tak naprawdę czytanie od samego początku New 52 i jakby się to jeszcze miało ciągnąć i ciągnąć, no to by nam się zrobiła taka sytuacja jak w Marvelu, że no obecnie trudno jest bardzo dojść na bieżąco do Marvela. No i no zresztą w DC ogólnie łatwiej jest nadążyć, bo no nikt nagle nie zmieni Batmana w kobietę, albo nie będzie dwóch Flashów, chociaż nie, Flasze były dwa. I to nie raz, bo zawirowania czasowe. No to na przykład nie będzie dwóch zielonych strzał, tak jak mamy dwóch kapitanów Amerykę w Marvelu, czyli jest Falcon Kapitan Ameryka i jest Steve Rogers Kapitan Ameryka i no tak. Więc kontynuacja wątków z New 52 i tutaj no będzie dużo tych serii. Będzie kontynuacja wątku z Batmana, z mojej ulubionej serii, scenariusza Scotta Snydera i z rysunkami Grega Capullo. To jest chyba najlepsza seria o Batmanie i taka najbardziej główna. Opowiem o niej przy innej okazji.
I tak, w związku z tym, że u nas jeszcze ostatni tom nie wyszedł, to nie będę jakoś spoilerował zakończenia. W każdym bądź razie powiem tyle, że jeśli chodzi o Batmana, no to można się spodziewać nowego starego Batmana, który jest lepszy i szuka prawdziwej tożsamości Jokera. No wiadomo, że największym bajerem w DC jest to, że nie wiemy, kim jest Joker tak naprawdę, jak się nazywał. No i jeżeli DC w końcu chce to odkryć, spoko. Tak, w związku z tym, że Superman nie jest tak bardzo chyba wydawany do przodu jak Batman w Polsce, no to mogę powiedzieć, że tak, jest dwóch Supermanów w ogóle. Pod koniec New 52 było dwóch, był jeden, który stracił moce i zyskał je z powrotem, tylko że teraz te moce go zabijają. I jest drugi, który był szczęśliwy i w ogóle i ożenił się z Lois Lane i ma syna. Tak, Superman ma syna, to jest Jon Kent. I o właśnie, synowie, tak, ma być osobna seria Super Sons z synem Batmana i synem Supermana. I o ile Damian Wayne, czyli obecny Robin, jest świetny, no to nie wiem jeszcze, jaki jest syn Supermana. Nie miałem okazji się z nim spotkać ani w żadnej animacji DC, ani w żadnym komiksie. No i jestem ciekaw. Może fajnie. A oczywiście powrót wszystkich superbohaterów, na których jest teraz hype, czyli Flash z osobną serią, Zielona Strzała, no bo wiadomo, seriale. Wonder Woman, Liga Sprawiedliwości, wiadomo. Wszyscy główni zostają. Gdzieś czytałem, że jedna z jakichś głównych postaci ma zginąć. Ale nie wiemy, kto to będzie i raczej to nie będzie nikt z tej najpierwszej ekipy Ligi Sprawiedliwości, czyli tych wszystkich właśnie najpopularniejszych, czyli pewnie będzie to jakiś bohater, który no, gra którąś tam planową rolę. Powrót Zielonych Latarni, którzy bodajże utracili rdzeń swojej planety. Powrót Hala Jordana, powrót Birds of Prey. Dużo postaci wraca, bo New 52 miało, no powiedzmy szczerze, różne zawirowania fabularne. Pozytywne, negatywne. Dużo postaci zniknęło, dużo się pojawiło, dużo gdzieś zaginęło. No i po prostu powrót wszystkiego. Młodzi Tytani, którzy wreszcie dostaną jakąś taką konkretną serię, bo no nie tylko ja, bo czytałem fora internetowe, wiele osób nie wiedziało już, co czytać z Młodych Tytanów, bo niektóre serie były słabe, niektóre były jakoś nie po kolei. No i w Teen Titans powraca z chyba nawet niezmienionym zbytnio składem, chociaż może trochę.
W każdym bądź razie, jako wielki fan Młodych Tytanów, czekam chyba najbardziej na to z DC Rebirth. No oczywiście ma być taka główna seria poświęcona tam Lidze Sprawiedliwości i to się ma jakoś zaczynać chyba od eventu po wojny z Darkseidem. Tak, bo ogólnie w New 52 wybuchła taka wielka wojna z Darkseidem. No i powrót Flashpointu, czyli tej alternatywnej rzeczywistości, gdzie to Thomas Wayne jest Batmanem, Martha Wayne jest Jokerem, a Bruce Wayne nie żyje. I Flash jest taką postacią, która no tam trafia i widzi, co się tam dzieje. Tam jest też wojna między Amazonkami a ludem Aquamana. Ogólnie dosyć chora rzeczywistość w DC, ale ciesząca się bardzo dużą popularnością. No i u nas ten komiks wychodzi za tydzień. No i jeżeli go dorwę, to myślę, że będzie recenzja. Ogólnie, prawdopodobnie zaopatrzę się w coś z DC Rebirth i zobaczymy, czy ta seria faktycznie będzie aż tak dobra, jak DC Comics zapowiadało. No ja myślę, że tak, bo szczerze mówiąc DC no robi świetne komiksy, zresztą Marvel to samo, po prostu no to jest walka, które wydawnictwo będzie lepsze, no i która historia będzie ciekawsza. Tak więc mam nadzieję, że przybliżyłem wam trochę DC Rebirth, a teraz przybliżę wam jeden mały fakt, że DC właśnie zmieniło swoje logo. No, mnie się osobiście to logo nie podoba, bo no, wygląda trochę jak z college'u, ale no cóż. Nowe logo, nowa seria, no dużo zmian w DC. I w sumie dobrze. No DC zaczyna robić filmy, żeby dorównać Marvelowi, jeśli chodzi o kinematografię. Fajnie, bo jeżeli ktoś tak jak ja cieszy się komiksami jednego i drugiego wydawnictwa i filmami, no to z tej wielkiej wojny to dla mnie są same korzyści, tak? Co miesiąc chodzę do kina, co miesiąc mam jakieś fajne komiksy. Super, tak dalej. A co do DC Rebirth? No cóż, premiera była 2 tygodnie temu, 25 maja. Dlatego to jest dopiero początek, plany wydawnicze są już na cały rok, wiele serii, powrót wielu postaci. No i cóż, mam nadzieję, że przekonamy się, czy Batman dowie się, kim jest Joker, co z tymi dwoma Supermanami, jak skończy się Darkseid War, no i ogólnie, jak tam superbohaterowie DC poradzą sobie w zupełnie nowej serii. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek, że przybliżyłem wam najnowsze zmiany w DC Comics, najnowszą serię. Dziękuję za uwagę, mówił Hiro, trzymajcie się ciepło, cześć!